Witajcie w drugim odcinku czwartej serii. W pierwszym odcinku czwartej serii najwięcej emocji wzbudził mój wąs. Szczerze mówiąc, też postanowiłem mu się przyjrzeć. Zrób proszę zbliżenie. Widzicie? Jest rudy.
Dlaczego? Kurwa!
Nie wiem, prawdopodobnie zrobiłem coś okropnego w poprzednim wcieleniu i taka spotkała mnie za to kara. Ale nie mówię o tym bez przyczyny, bo dzisiejszy odcinek Tech Weeka zaczniemy od koloru owłosienia. Owłosienia skóry głowy u kobiet. Uwaga, ten news może odmienić wasze życie. Blondynki wcale nie są głupie. Naukowcy z Ohio State University przeprowadzili zakrojone na szeroką skalę badania i okazało się, że iloraz inteligencji blondynek jest przeciętnie o 3 punkty wyższy niż brunetek czy rudych. Nie mam pojęcia, czy badania są wiarygodne, bo zostały przeprowadzone w Ameryce, a
Psychoterapeutka na podstawie swoich badań ustaliła, że to, w którą stronę wieszamy swój papier toaletowy w łazience, pokazuje, jakie są główne cechy naszej osobowości. Prawda? Czyli osoby, które wieszają papier do wewnątrz, czyli listki są od strony ściany, są uległe, często zagubione. Ci, którzy wieszają papier odwrotnie, taśmą do zewnątrz, w stronę łazienki, są dominujące i impulsywne.
w Ameryce wiedzą wszystko. Dlatego wróćmy do tych badań o blondynkach. Zostały przeprowadzone na 11 tysiącach osób i wynika z nich jasno, że blondynki mają średnie IQ na poziomie 103,2, szatynki 102,7, rude 101,2, a brunetki 100,5. I to by wyjaśniało, dlaczego my faceci szalejemy za blondynkami, ale naszymi żonami z reguły zostają brunetki. Po prostu nie lubimy, jak kobieta się zbyt wielu rzeczy domyśla. Ja osobiście lubię brunetki z jeszcze jednego powodu. Mają wąsy. Co z mojego punktu widzenia nie jest bez znaczenia. Z czego ucieszy się twoja brunetka? Z leżaka połączonego z jeździkiem. Będzie mogła sobie takim sprzętem jeździć po plaży i będzie szczęśliwa. Możesz też doczepić jej do leżaka walizkę i nie powinna z tego powodu narzekać. A jeżeli spędzacie wakacje razem, możesz leżak zamienić na turystyczną lodówkę. Dzięki temu będziesz pewny, że tam, gdzie jest twoja kobieta, jest też zawsze twoje zimne piwo. To powinno was mocno zbliżyć. Podstawowa konstrukcja, dzięki której stworzysz taki pojazd, czyli wózek doczepiany do jeździka, kosztuje niecałe $70. Niestety wszystkie wózki sprzedały się na pniu, ale będą dostępne ponownie za 3 do 4 tygodni. Jeżeli nie stać cię, żeby wydać $70 na wózek i kolejnych 2000 zł na jeździk, ale masz pracę, to jesteś w lepszej sytuacji niż 12 tysięcy pracowników Intela, którzy właśnie dowiedzieli się, że pracę stracili. Oficjalnym powodem tak dużych zwolnień jest, cytuję, restrukturyzacja w celu przyspieszenia transformacji, co w wolnym tłumaczeniu oznacza, nie mamy kasy, musimy was zwolnić.
Dlaczego Intel zwalnia ludzi? Bo nie wie, że złoto leży na śmietniku. A leży i wystarczy tylko po nie sięgnąć. Co udało się ostatnio zrobić firmie Apple. Apple od jakiegoś czasu oferuje klientom zniżki na nowego iPhone'a, o ile równocześnie zostawią oni w salonie swój poprzedni smartfon. Oczywiście też firmy Apple. Ludzie z tego korzystają, bo przeciętny iPhone jest stworzony tak, żeby nie psuł się maksymalnie przez 3 lata. Ale bardziej niż ludzie korzysta na tym samo Apple. W ciągu ostatniego roku ze starych iPhone'ów udało się odzyskać ponad tonę złota o łącznej wartości 43 milionów dolarów. A to nie wszystko, bo Apple ze starych iPhone'ów odzyskuje także stal, plastik, szkło, aluminium, srebro czy miedź. Zanim jednak zaczniecie rozkręcać swojego starego iPhone'a w celu przerobienia go na złoty łańcuch, powinniście wiedzieć, że jeden smartfon zawiera tylko 30 mg złota, za które dostaniecie maksymalnie kilka złotych. Czym jest jednak takie bogactwo bez zdrowia? Wiem, co powiecie, że bogaci są zdrowsi i macie rację. I łatwiej też unikają wypadków. Mówię bogaci, bo jeżeli ktoś siedzi za kierownicą nowej Tesli, to raczej jasne, że na biednego nie trafiło. W zeszłym tygodniu pokazywałem Wam, jak autopilot Tesli przestraszył biedną staruszkę, którą jej złośliwy syn posadził za kierownicą. Dziś dla równowagi dobre strony autopilota. Pewien kierowca prowadził swoją Teslę i nie zauważył, że ciężarówka z lewego pasa postanowiła wykonać dość ryzykowny manewr. Cała historia mogła skończyć się źle i dla Tesli, i dla jej kierowcy. Na szczęście pilot automatyczny był bardziej uważny niż żywy kierowca. Zrobił unik i wszystko skończyło się happy endem. Czyli roboty robią dla nas całkiem niezłą robotę. Ale okazuje się, że mają też bardziej wyszukane talenty. Powieść napisana przez sztuczną inteligencję prawie otrzymała literacką nagrodę. Okoliczności były jednak bardzo sprzyjające, bowiem japoński literacki konkurs The Hoshi Shinichi Literary Award dopuszcza do udziału poza jednostkami składającymi się z krwi i kości również autorów, którzy nie są ludźmi. W tym roku do nagrody zgłoszono dwa tytuły, których współautorami była sztuczna inteligencja oraz zespoły badaczy, którzy je stworzyli. Sztuczna inteligencja nie była jednak zdana wyłącznie na siebie. O szczegółach takich jak ogólny zarys fabuły czy płeć postaci decydowali piszący program naukowcy. Na tej podstawie program napisał powieść samodzielnie. Dzieło przeszło eliminację, niestety nie zdobyło głównej nagrody. Co o samej rzeczy sądzi autor, czyli program, który powieść napisał? Nic. I to jest najpiękniejsze, bo przynajmniej nie będzie zapijał smutków przez najbliższe pół roku. Wróćmy do tematów bardziej ludzkich. Co widzicie rano w lustrze w łazience? Obcego typa, który jest zdecydowanie zbyt gruby i ma za mało rozwinięte mięśnie. Na szczęście potem zakładacie ubrania, zapominacie o sprawie i cieszycie się życiem. Niestety, przyszłość nie będzie wyglądać tak kolorowo. Powstało właśnie lustro, które nie tylko pokazuje Wam, jak wyglądacie, ale dzięki wbudowanym czujnikom skanuje dokładnie Wasze ciało. Wystarczy 20 sekund, by dowiedzieć się, czy przybyło Wam tłuszczu, czy mięśni i zepsuć sobie w ten sposób poranek. Co gorsza, lustro wyśle te informacje do aplikacji w Waszym smartfonie, więc będziecie mogli się nimi katować przez cały dzień. Na szczęście pierwsze dostawy tego skanera są przewidziane na marzec 2017 roku, a cena $500 skutecznie odstraszy mniej odważnych klientów. Czy warto to mieć? Oczywiście, że nie. Tutaj zastosowanie ma zasada im więcej wiesz, tym gorzej śpisz. Szczególnie po wielkiej wieczornej pizzy zapitej pysznym browarem.
I tak samo jak nie chcemy o sobie wiedzieć wszystkiego, tak samo niechętnie dzielimy się z innymi informacjami o tym, co robiliśmy ostatnio w internecie. Rynek przeglądarek internetowych jest prawie tak samo nudny jak rynek smartfonów, a może nawet bardziej, bo wszyscy używają Chroma, a pozostali czegoś tam. Tymczasem Opera wprowadziła coś, na co warto zwrócić uwagę. I nie chodzi o wbudowany alert mówiący o tym, że twoja matka zaraz otworzy drzwi twojego pokoju, ale o coś zdecydowanie poważniejszego. Chodzi o VPN, który umożliwia Wam zwiększenie swojej anonimowości w sieci. Dzięki stosowaniu VPN możecie m.in. ukryć swój adres IP przed stronami, które odwiedzacie, a także obejść niektóre ograniczenia regionalne. Upraszczając rzecz maksymalnie, kiedy korzystacie z VPN, strona, którą odwiedzacie, myśli, że łączycie się z nią nie z Polski, ale na przykład z Niemiec, Stanów Zjednoczonych czy Kanady. Póki co taki właśnie wybór krajów, czyli stosunkowo niewielki, daje użytkownikom Opera, ale podobno lista serwerów ma zostać poszerzona. Korzystanie z VPN-ów jest dość popularne, ale problematyczne. Te darmowe nie zawsze działają, a za te działające często trzeba płacić. A w Operze, przynajmniej na razie, ta funkcja działa bez zarzutów. I jest darmowa. Więc jeżeli nie chcecie się dzielić swoją aktywnością w internecie, z urzędnikami państwowymi na przykład, polecam. Link do Opery pod materiałem. Wspomniałem przed chwilą, że rynek smartfonów jest nudny. Nie bez przyczyny. Jak słusznie zauważył portal gizmodo.com, wiosna tego roku przyniosła nam dość smutną refleksję. Smartfony przestały nas zaskakiwać. iPhone SE jest nowym, starym smartfonem. Galaxy S7 jest wodoodporny, LG G5 ma te swoje dziwne dodatki, a HTC 10 ma najmniej zmodyfikowanego Androida. W stosunku do modeli sprzed roku rewolucji jednak nie ma. I nie będzie, więc możecie odetchnąć. Wasz nowy smartfon za rok nie będzie stary. Kto wie, może nawet pociągnie 2 lata bez przynoszenia Wam wstydu. Więc jeżeli jesteście leniami, możecie spokojnie podpisywać umowę z operatorem i spłacać słuchawki w ratach. Dobra, bo zrobiło się nudno, a wkładka, która umożliwia seks podczas menstruacji, sama o sobie nie opowie. Z reguły rozmowa o seksie podczas okresu wygląda jakoś tak. I to jest spoko, ale okazuje się, że to nie faceci, ale kobiety właśnie chcą więcej. Dlatego powstała specjalna wkładka, która pozwoli kobietom bez skrępowania uprawiać seks podczas okresu. Nazywa się Flex i działa podobnie jak kubeczek menstruacyjny, ale podobno jest dużo wygodniejsza, dopasowuje się do każdego kobiecego ciała, jest niewyczuwalna dla partnera i co najważniejsze, nie przecieka. I nie mówiłbym o tym, gdyby nie fakt, że ponad 20 tysięcy kobiet już zapisało się na stronie, żeby tę wkładkę wypróbować. Co oznacza, że ze standardowego zestawu wymówek zniknie ta najpoważniejsza, no bo na ból głowy i zmęczenie środki mamy od lat. Pozostając w temacie seksu, Pornhub nie lubi, kiedy jest o nim cicho. Dlatego portal ruszył z kolejną akcją. Wyślij emotikonę, a dostaniesz link do filmu porno. Darmowego, o tematyce, która Cię interesuje. Jak to działa? Jeżeli na przykład lubisz małe cycki, wysyłasz emotkę wisienek. Jeżeli kręcą Cię lesbijki, wysyłasz symbol nożyczek. Jeżeli z kolei podniecają Cię wielkie penisy, wysyłasz bakłażana na numer podany na stronie. Więc jeżeli chcecie grać w tę grę z Polski, może Was wyjść trochę drożej.
Ale działa. Wiem, bo kolega mi mówił. Sprawdzał w sensie. I mi powiedział. Dobrze mieć kolegów. Kolega może ci pożyczyć powerbank, kiedy bateria ci siada w telefonie. Ale nie wszyscy mają kolegów, a niektórzy tak jak ja nie mogą mieć powerbanków, bo gubią je po 3 godzinach. Dla takich właśnie ludzi powstał startup Anchor Box, który pilotażowo uruchomił swoje usługi w Seattle. W ponad 200 barach, restauracjach, siłowniach i innych obiektach użyteczności publicznej pojawią się niewielkie automaty, z których będzie można wypożyczyć powerbank o pojemności prawie 7000 mAh. Pierwsze 30 minut używania jest za darmo. Za dzień trzeba zapłacić $2. A jeżeli powerbank się użytkownikowi spodoba i postanowi go zatrzymać albo zwyczajnie zgubi, firma potrąci z jego konta $30. System podobno obsługuje różne porty ładowania, nie tylko iPhone'owy Lightning. Fajne jest to, że powerbank można pobrać w jednej stacji i oddać w zupełnie innej. Czyli działa to prawie jak rower miejski, tylko jest bardziej przydatne i mniej zepsute. Rower. Ważny temat, szczególnie dla pewnego Szweda, który stwierdził, że jego rower będzie udawał samochód. I lepiej lub gorzej, ale na pierwszy rzut oka mu się to udaje. Rower udający samochód ma 4 koła, waży 70 kg i rozpędza się do 25 km na godzinę, czyli szału nie ma. Jest za to kilka rzeczy, których nie ma zwykły rower. Ochrona przed deszczem i śniegiem, wygodne siedzenie, mały silnik elektryczny, zawieszenie i zamykany bagażnik. Steruje się tym dziwnie, ale driftując na przykład na lodzie można zawstydzić niejedną osobę, która próbuje driftować swoimi sankami na przykład. Póki co powstał tylko jeden prototyp i ten facet twierdzi, że od ponad roku codziennie dojeżdża nim do pracy, co oznacza, że albo przegrał jakiś zakład, albo to naprawdę fajny pojazd. Ze Szwecji przenosimy się do Szwajcarii, gdzie dwóch typów stwierdziło, że po co uczyć się języków obcych, skoro do komunikowania się można użyć koszulki. Na pomysł wpadli podczas pobytu w Wietnamie, kiedy popsuł im się motocykl. Stwierdzili wówczas, że fajnie byłoby mieć podczas takich podróży podstawowy zestaw symboli. I tak powstały koszulki z podstawowym zestawem symboli. I jak twierdzą twórcy, te koszulki działają. I ja im wierzę, wystarczy jeden rzut oka, żeby zauważyć, że powiedzenie lecę do kibla w każdym języku świata nigdy nie było takie proste. Od defekacji przechodzimy płynnie do degustacji. Solicie potrawy? Oczywiście, ja też. Problem polega na tym, że duża ilość soli jest niezdrowa, więc może zastąpić sól widelcem, który będzie wysyłał elektryczne wstrząsy do waszego języka. Głupie, nie? Co w tłumaczeniu na japoński oznacza świetny pomysł, wprowadźmy to w życie. Tak powstał Electrofork, który będzie dostępny dla klientów restauracji bez soli w Tokio. Sygnały elektryczne, które wysyła na język, symulują smak soli, ale jednocześnie są bezbolesne. Jak widzicie na filmie, efekt jest chyba zadowalający. Pierwsza restauracja ruszyła 10 kwietnia. Ma ich być więcej. Czy sam widelec będzie dostępny dla klientów indywidualnych? Póki co nie wiadomo.
Wiadomo natomiast, że świat technologii pędzi jak szalony i nie o wszystkim zdążyłem Wam dzisiaj powiedzieć. Na przykład o nowej tkaninie, która sama usuwa zabrudzenia, kiedy wystawimy ją na światło słoneczne na kilka minut. Bo niezbyt temu projektowi kibicuję. Mimo wszystko, jeżeli gospodynie domowe muszą wieszać bieliznę przed domem czy na balkonie, wolę, żeby była mokra niż brudna. O mini browarze, który wygląda jak nieco większy ekspres do kawy i możecie w nim sobie sami uwarzyć piwo. Co jest super, ale proces warzenia trwa 3 tygodnie. Nie mam nikogo w swoim otoczeniu, kto byłby w stanie czekać tak długo, żeby się napić. O tym, że Xiaomi zrobiło inteligentny garnek do ryżu, bo ryż w Polsce gotuje się przecież w woreczkach. I o nowych MacBookach w kolorze różowego złota, bo tak naprawdę nie ma tu o czym gadać. Mogę za to przez 3 sekundy powiedzieć, że zrobiłem test Galaxy S7 i Xiaomi Mi 5 i będzie na kanale. Nie, już jest, już jest, oglądajcie, tutaj jest karta. Minęły 3 sekundy, Jezu, koniec, dobra. Bob Marley był w środę na Snapchacie. Byliście Bobem Marleyem, ja byłem Bobem Marleyem, a potem Bob Marley zniknął. Czyli tak jak w życiu. Ja też znikam, ale będę za tydzień. Może jakąś muzyczkę damy teraz. Albo nie damy. Do zobaczenia.
Now I can enjoy three of my favorite things at the exact same time. Beer, burger, dildo.